Premier Tusk ogłosił, że pierwszym sukcesem rządu jest utworzenie, cytuję, Narodowego Systemu Zaufania. Premier wyjaśnił, że system polega na tym, że jak strajkują celnicy, niech pamiętają o kierowcach. Jak lekarze i pielęgniarki, to niech pamiętają o pacjentach. Czyli Narodowy System Zaufania, N S Z, zasadza się na tym, że kiedy się robi bliźniemu kuku, należy pamiętać o nim i myśleć o nim ciepło. Narodowy System Zaufania jest na razie nieskuteczny, bo zaufania nie można puścić na żywioł, bo to jeden będzie ufał, drugi nie. I bałagan się zrobi. Trzeba sprawę zaufania zinstytucjonalizować. Dlatego premier powinien powołać Centralę Narodowego Systemu Zaufania z ładną siedzibą w Warszawie. Następnie utworzyć wojewódzkie oddziały N S Z. Zatrudnienie w N S Z znajdą tylko ludzie zaufani, czyli tacy, którzy nikomu nie ufają, bo ich zadaniem będzie wyławianie osób nieufających sobie i rządowi. Tam na zewnątrz jest mnóstwo obywateli, którzy nie ufają. Dlatego konieczne się wydaje utworzenie Urzędu Zaufania Publicznego, czyli zbrojnego ramienia N S Z. Zadaniem urzędu będzie zlokalizowanie, zneutralizowanie ludzi nieufających i skierowanie ich na leczenie odwykowe. Aby instytucja mogła skutecznie działać, potrzebne są odpowiednie środki. Dlatego każdy obywatel będzie płacił składkę na Narodowy Fundusz Zaufania i oczywiście do dyspozycji obywateli będzie oddany telefon zaufania narodowego, gdzie będzie można zgłosić nazwiska osób, które nie ufają. Dopiero tak zorganizowany Narodowy System Zaufania spowoduje, że jeśli z powodu strajku wspomnianych celników kierowca w kolejce nie może sobie w godnych warunkach ulżyć, to celnik też nie będzie sikał w ubikacji.